Cześć, tu ekipa ma Bzika.
Ta ekipa ma Bzika!
Dzisiaj otwieramy nową serię jajek z Biedronki, tak, Miami z Biedronki, jogurt yy, waniliowy z Biedronki z, uwaga, Psi Patrol, super bohaterowie!
Psyka Patrol. Nie. Ja, ja, jak się pytacie, czy tata jest Psi Patrol już dusznym, to to obejrzy.
Strasz, mów wyraźnie.
Jak to, jak to, jak to jest do, jak chcecie to obejrzeć, to można po angielsku tego niestety.
Słuchajcie, yy, jeśli oglądaliście któryś z filmów yy, Psi Patrol, yy, Superbohaterowie, to yy, napiszcie nam w komentarzach i zobaczymy, co kryją takie oto jajka.
Nas. Tak, no.
Właśnie dzisiaj kupiona Gang Słodziaków. Kupiliśmy tą książkę dzisiaj i dodatkowo kupiliśmy piękne, piękne, yy, podaj mi. Yy, i piękne jajka, yy, jajka jogurtowe. Yy, otworzyłaś mu?
Tak.
Mm. I teraz zaczynamy. Słuchajcie. Yy, zaczynamy super przygodę, czyli mamy Rubble, Marshall, Sky i Chase.
No? Zaczynamy.
Niestety, niestety tylko takie jajka były dostępne z takimi postaciami, ale pamiętajmy, że to, że Rubble jest tutaj, to nie znaczy, że on tam w środku taka będzie figurka, albo nie wiadomo, co tam będzie. Może to nie być figurka, tylko co?
Stickers.
Stickers albo zawieszka, albo jakaś naklejka, albo bransoletka, bo słuchajcie, odsyłamy Was do filmików, które nagrywaliśmy o Psim Patrolu, yy, o takich jajkach, ponieważ w jednych były bransoletki, były stickersy, były, co było jeszcze?
Można sobie obejrzeć. Mhm.
Figurki były.
Więc koniecznie oglądajcie.
Więc koniecznie obejrzyjcie, bo mamy dużo tych całych, yy, ca-, całych, yy, całej kolekcji z takich yy, Psiego Patrolu, z takich jajek, tylko że były różne serie, były, były podwodne, było świąteczne, o breloki nawet były, pamiętasz? Yy, I co było jeszcze? I były świąteczne bryloki, jakiś tam dziki zachód z jakimiś takimi czapkami, a te są super bohaterowie.
No to zaczniemy od...
Dobrze, Aurelina, zaczynasz?
Zaczniemy od, od Celsa.
Chase'a, od, od psa bohatera, tak?
No.
Znaczy policjanta.
No właśnie, jesteśmy jedno ulubionych zawodu.
No i super bohater, tak? No i zaczynamy. Uwaga!
Ojej, już wiem jak...
Co to jest?
Wiem, że to jest Marshall.
Marshall, ale to jest figurka, czy co jest?
To jest figurka, tak mi się wydaje.
Figurka.
Albo stickers.
Dobrze.
Nie mogę tego, nie mogę, nie mogę.
Mhm. Daj. Daj.
Nie, bardzo ciężko.
Och, kurczę, co, co?
No, najnowsza wersja, jak sobie otworzę.
<laughs> Największa, największa, naj, naj, najnowsza wersja. Ciężko otwier...
Gwiazdy ją.
O, jest, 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 proszę Państwa. Daj, daj.
Albo labu, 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 labu.
A mogę prosić tutaj?
Ale nie! Ja miałam rację.
Marshall! Zobaczcie, jaki świetny! Zobaczcie, jaki świetny! Pies straż, strażak, tak?
Patrzcie, to jest by zawieski. Już mogą być zawieski.
O! I zobaczymy, jaka tutaj, zobaczcie, jest Marshall.
Patrzcie, jeszcze są dwa, można zrobić Loki i Zuma.
O!
Jeszcze mogą być jajka.
Słuchajcie, mo- co możemy? Możemy breloki do- zostać.
Hmm, takie.
O, takie ze super bohaterami. Nawet by się nam przydali.
Ja chcę mieć całą, ja mogą być całą kolekcję właśnie tak.
Takie, zobaczcie. I można też, zobaczcie, jakie świetne figurki są dość spore. Różnych, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć figurek super psów.
A dwa,
Dobrze, to zostawiamy, teraz otwieramy. Teraz zobaczymy, co będzie w Sky.
tak, tak.
Czy będziemy mieć powtórkę? Słuchajcie. Bo kiedyś mieliśmy tak, że trzy Sky były, pamiętasz?
No,
Słuchajcie, obejrzcie koniecznie taki numer, że tutaj.
no chyba ja już wiem, co tutaj będzie.
Uwaga, o.
O, teraz łatwo poszło.
A, bo to zależy, jak ci się uda.
La, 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 la.
O, Rubble! Rubble, pies, bohater. A zobaczcie, jakie mają fajne spodnie.
E!
A tamten ma takie spodnie jakieś? Aurelia, obejrzyj. O, ten ma takie spodnie nawet z pasem, słuchajcie, widzicie to?
Nie, ma spodnie. O, on ma, on ma takie rękawki jakby.
O, zobaczcie.
Tak samo jak on.
I taką bluzki ma.
Oni mają sobie...
Tak, i tutaj będzie, tutaj będzie kolejny.
Przepraszam. Przepraszamy za Maciusia.
O, też ma spodnie, tylko żółte. Dobrze, teraz otwieraj. O, kolejne.
Przepraszamy za Maciusia.
No niestety mamy tutaj takiego Macieja, który nam trochę hałasuje, jak wiecie.
Ale, ale nie przejmujcie się, że tylko nie koniec otwierania.
Mhm. Za chwilkę. Ale tutaj. Jeszcze nie koniec otwierania.
Czy to będzie Zuma?
O, zobaczcie, tu są takie kubeczki z, z jogurtem.
E, nie, to może być Joki.
Rocky? Jest! Hurra! Czyli, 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 bo nie mamy powtórki.
Dlaczego to jest?
Zobaczcie, mamy kolejną figurkę Rockiego.
Czy będziemy mieć teraz Zumę?
Super! No to teraz mamy już trzy.
Czy może Sky?
I teraz ostatnie.
Ale pamiętajcie, że są jeszcze inne filmiki bohaterów mogą być na kanale naszym.
No, i teraz patrzymy na, na, na
No.
no, patrzymy, patrzymy.
I białe jajko. O, powtórka.
Powtórkę mamy? Rabula.
Nie.
Rockiego. Nie! Mamy powtórkę Marszala. O, czyli w Marszalu był Marszal, tak? Czy nie? Tak? Tak.
Tak.
Zobaczcie, w Marszalu był Marszal, czyli mamy powtórkę. Tak? Tu będzie ja.
Może jeszcze też.
Zobaczcie, mamy, czyli mieliśmy cztery jajka i mieli, mamy superbohatera Marszala, superbohatera Marszala.
Mama, mama. Mama, mama.
Rubble i Rocky. Serdecznie Was pozdrawiamy, kciuk w górę i subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia.
Mamy i sprawdzę. Ma, ma być, ma być łapek, dwa, ma być łapek dwa, sto jeden.
sto jeden.
No co?
<laughs> Oto słuchajcie, tak jak słyszeliście, dajcie nam łapkę w górę i mam nadzieję, że uzbieramy sto jeden.